Siema, zbliża się wieczór, wracam do chaty. Zobaczcie, ile tych ptaszysków tutaj siedzi. Całe chodniki obsrane. Słuchajcie, byłem dzisiaj, znowu robiłem porządki na chacie babci. Dzisiaj jest niedziela, zbliża się godzina szesnasta. Wracam do chaty sobie coś ugotować. Od śniadania walczyłem z tą chatą. Dalej wynoszę co się da. Jutro rano wjeżdża ekipa remontowa. Chata musi być w miarę pusta. Dostałem sporo komentarzy. Nygus, co z ciebie za wnuczek, ale się skurczybyki drą za mną. Co z ciebie za wnuczek, że wsadziłeś babcię do domu opieki. Ci, co śledzą mój kanał, wiedzą doskonale, że mam dwie babcie. Jedna dziewięćdziesiąt trzy lata, druga ma dziewięćdziesiąt, którą właściwie powinienem się teraz zajmować. Obie potrzebują powoli opieki. Ta starsza sama się zdecydowała, że pójdzie do domu opieki. Oczywiście trzeba było z nią troszeczkę porozmawiać. Wujas, syn babci, niestety się rozchorował. Do babci przychodzić nie może. Moja matula, córka babci, mieszka w Niemczech. Też nie jest najzdrowsza. Tam ma możliwość badań różnych. Troszeczkę służba zdrowia w Niemczech jest lepsza. Mój brat mieszka w Poznaniu. Babcie są w Skarżysku, czyli prawie czterysta kilometrów. Ja mieszkałem do niedawna jeszcze w Niemczech. No i cały czas pojawiał się problem, kto do babci przyjdzie, kto o nią zadba. Miała koleżankę, która przychodziła, poszła na rehabilitację. Okazało się, że musi być operowana. Oddała klucze babci, powiedziała, więcej nie przyjdzie. No taka koleżanka, słuchajcie, że już cztery miesiące prawie nawet do babci nie zadzwoniła, siema, co tam słychać u ciebie. No i cały czas pojawiał się ten problem, że babcia zostawała bez opieki, bez wsparcia. Trzeba było coś z tym zrobić, ponieważ tak być nie może. Sąsiadka jej pomagała, sąsiadka wyjeżdża co chwilę do Niemiec. Tam też się opiekuje starszą osobą.
No i cały czas był ten problem, że ktoś się wysypał. Babci nikt nie pasował, słuchajcie. Dostała sprzątanie z mopu, o ile dobrze pamiętam. Chyba tak się ta instytucja nazywa. Nie odpowiadało. Obiadki jej zamówiliśmy. Babci nie smakowały. Ktoś do babci przychodził, który był wynajęty przez nas. Nie odpowiadał. Wszystkich poodsyłała do domu. Z obiadów zrezygnowała. A potem jak ludzie zaczęli się wysypywać, nie miał kto do niej przyjść. Pojawiał się problem. No i cała rodzina, słuchajcie, zastanawiała się, co teraz z babcią będzie dalej. Na kawalerce z babcią mieszkać raczej nie bardzo. Wiadomo, jak to starsi ludzie mają swoje nawyki. Nie wiem, czy coś widać, dzwony dzwonią, chyba godzina szesnasta wybiła. Idę do chaty sobie coś ugotować, pomyślałem. Po drodze zrobię krótkie sprostowanie, ponieważ niektóre komentarze po prostu łapy opadają. Musiałbym wybierać pomiędzy dwoma babciami. Niestety w tym wieku już ludzie nie są tak sprawni fizycznie. Babcia była zupełnie sprawna umysłowo. No prawie, chociaż zapominalska i tak dalej, no ale w tym wieku dziewięćdziesiąt trzy lata nie ma co cudów oczekiwać. Byłem w wakacje, wtedy jeszcze nie planowałem powrotu do Polski. Byłem tutaj w sierpniu, no i zaczęły się problemy. Zdrowie wujasa zaczęło klękać. Jej znajoma, o której przed chwileczką mówiłem, okazało się, że musi iść na rehabilitację. Później prawdopodobnie musi mieć operację, więc wiadomo było, że nie przyjdzie do babci. Sąsiadka miała zaplanowany wyjazd na dwa miesiące do Niemiec. Ja musiałem wracać do Niemiec. No i co zrobić z babcią? Słuchajcie, dwa dni przed wyjazdem usiadłem sobie z babcią. Porozmawialiśmy. Nie piszcie, że mam gdzieś babcię, słuchajcie. Babcia mnie wychowywała. Z babcią mam lepszy kontakt, lepiej się porozumie-, porozumiewam niż z moją matulą, niż z kimkolwiek. Ona najlepiej mnie rozumie. No i słuchajcie, usiadłem sobie z tą babcią, mówię: babcia, co to będzie dalej? Nikt ci nie pasuje. Mieszkać z tobą nikt nie będzie. Ty jesteś w takim wieku, że potrzebujesz kogoś od rana do wieczora, a nie, że ktoś wleci do ciebie, przyniesie ci zakupy i sprawa załatwiona. No ja nie wiem, co będzie. Mówię, wszystko odwołałaś, nic ci nie pasuje. Mówię, jak chcesz tutaj dalej funkcjonować?
Jakoś to będzie. Mówię, to nie jest żadna odpowiedź, jakoś to będzie, ponieważ wszyscy się o ciebie martwimy. Co będzie z babcią, jak my pojedziemy, jak wszyscy wyjadą, co ty sama tutaj zrobisz? A ja nie wiem. No i usiadłem z babcią, troszeczkę porozmawiałem, mówię, babcia, może załatwimy ci jakiś pokój osobny, gdzieś w jakimś domu opieki, żebyś miała ugotowane, żebyś miała posprzątane. No ale ja nie mam tak wysokiej renty, żeby sobie ten pobyt opłacić. No i słuchajcie, powiedziałem babci, przecież masz własnościowe mieszkanie, najwyżej co zostanie, to sobie później ktoś to podzieli. Trzeba to sprzedać, żebyś miała na dopłaty, żebyś miała całodobową opiekę, ponieważ my wszyscy się wykończymy. Cały czas siedzimy i się zastanawiamy, co z tobą będzie, jak nas tutaj nie będzie. A to ona musi pomyśleć, ona sama tego nie załatwi. Mówię, słuchaj, za dwa tygodnie przyjeżdża moja matula, przemyśl sobie sprawę, wtedy pojeździcie, popatrzycie, jeżeli jakiś dom będzie ci odpowiadał, zarezerwuje się miejsce, ponieważ żeby dostać, słuchajcie, taki pokój jednoosobowy, to wcale nie jest taka prosta sprawa w tej chwili. Niektórzy czekają po pół roku. No i akurat w jednym z tych domów zwalniał się pokój od końca października, został zarezerwowany w razie gdyby babcia jednak się zdecydowała. No i babcia sobie przemyślała wszystko, no i zdecydowała, że jednak tam pójdzie. W dniu, kiedy podpisałem z nią umowę kupna mieszkania, do przeprowadzki został jej tydzień do tego domu opieki. Byłem u niej wieczorem, usiedliśmy sobie, porozmawialiśmy. Pytam się babci, babcia, czy jesteś pewna, że chcesz tam iść, a mam inne wyjście? Mówię, masz wyjście takie, że te pieniądze, które masz na koncie teraz ze sprzedaży mieszkania, sobie zostawisz na dopłaty, żeby ktoś z opieki do ciebie przychodził, ale całodobowo od rana do wieczora, żeby cię miał na oku i możesz sobie w tym mieszkaniu dalej mieszkać.
A ja sobie kupię drugie mieszkanie. Tak babci powiedziałem. Powiedziała nie, decyzja jest podjęta. Dłużej tak nie chcę, ponieważ cały czas są problemy. Raz ktoś przychodzi, potem ktoś nowy przychodzi, nie ma stałego kogoś, kto cały czas by się mną zajmował. Wy sobie chyba też nie wyobrażacie, że ja całe dnie od rana do wieczora będę z babcią siedział. Babcia tam, gdzie teraz jest, ma zajęcia, ma rehabilitację, przychodzi lekarz, ma znajome, ma sąsiadki, a tutaj była skazana zawsze na kogoś, ktoś się pojawi albo nie. Ktoś wpadał czasami na godzinę, na dwie, ale potem babcia siedziała zupełnie sama. A tak jak wam wspominałem na nagraniu, jeszcze dwa lata temu wlazła na drabinę, będzie firanki zmieniała, pierdzielła, babcie wygięło. No i co? Lepiej niech już nie sprząta, nie gotuje, niech ma podane. A moim głównym zadaniem jest po powrocie z Niemiec, żeby doglądać wszystkiego, żeby babci nic nie brakowało, żeby babci nic złego się nie działo. Może uda się nagrać coś z babcią, o ile się zgodzi. Zobaczymy. Jak będzie narzekała, to powiem, mam kartony w samochodzie, pakujemy i wracamy do domu. Zobaczymy, co na to powie. Dobra, jestem już pod blokiem, idę sobie coś ugotować, a później jeszcze raz idę na chatę babci. Jeszcze troszeczkę muszę wynieść dzisiaj na śmietnik do piwnicy. Ciemno, mam nadzieję, że coś było widać, coś było słychać. Pozdrawiam Was serdecznie.